Zostało, zostały powiadomione odpowiednie, odpowiednie służby. Strażacy już tutaj podjechali, przygotowują się do, do przeprowadzenia całej tej akcji. Nasz poszkodowany jest nieprzytomny i za chwilę zobaczymy, jak strażacy będą udzielać tej pomocy. Widzimy jedną grupę strażaków, która się przygotowuje do ugaszenia tego pożaru, który już nam troszeczkę na pewno się zmniejszył, a druga grupa za chwilę zajmie się naszym poszkodowanym.
Podaj wodę, jedynka.
W tym momencie strażacy, który, którzy udzielają pomocy naszemu poszkodowanego, poszkodowanemu, sprawdzili oddech, odpięli w tym momencie pasy. I jedna osoba zaczyna stabilizować odcinek szyjny e, kręgosłupa. W przypadku e, wypadków komunikacyjnych ma to bardzo istotne znaczenie, ponieważ e, poszkodowani w tych wypadkach bardzo często e, mają uszkodzony odcinek szyjny kręgosłupa. E, a uszkodzenia na tym poziomie mogą e, spowodować różnego rodzaju zagrożenia życia.
Nie idzie. Spokój,
No bo
Jedna osoba stabilizuje odcinek szyjny kręgosłupa, a druga osoba zakłada w tym momencie e, kołnierz, który będzie
nowa motopompa?
Czemu nie wzięli, ty, czemu nas nie wzięli wlenia wody?
usztywniał e, ten odcinek szyjny kręgosłupa właśnie.
No, no po...
Wlenie musimy.
Paniaki, ja.
Wszyscy strażacy często pracują w rękawiczkach, gdyż możemy mieć tutaj do
Dobrze. Dobrze leci!
Może z wiadru przynieść?
czynienia z krwią, więc jeśli ktoś z Państwa będzie miał do czynienia i będzie musiał udzielać
Michał, kliknij, może wiadro przynieść.
No, nie, bo się tam...
pierwszej pomocy jakiejkolwiek osobie, zawsze warto pamiętać o rękawiczkach.
Wodę, wodę, no. Trzeba wodę nalać najpierw.
Zapomnieli, że nie mają.
Zapomnieli pożyczyć.
W tym momencie strażacy starają się ewakuować tego poszkodowanego na deskę
Patrzcie, jakie ciśnienie.
Ale dali plamy, co?
ortopedyczną.
No.
Nie jest to łatwe zadanie.
Zgłoś, żebym nie podjechali.
Tutaj mamy faktem do czynienia z sytuacją, która, w której poszkodowany nie jest zakleszczony w pojeździe, ale w wypadkach komunikacyjnych czasami jest to problem, żeby wydobyć tego poszkodowanego z samochodu. W tym momencie strażacy starają się minimalizować jakiekolwiek ruchy, przede wszystkim kręgosłupa.
No więc udało się ewakuować, ewakuować tego poszkodowanego. Teraz, e, teraz e, strażacy ratownicy przypną pasami i ustabilizują jeszcze odcinek szyjny kręgosłupa.
No co się śmieje?
Słyszymy już, e, słyszymy już w oddali e, dźwięki karetki, która próbuje tutaj e, do nas dojechać.
Się zjarał w samochodzie.
Udzielający pomocy zakładają poszkodowanemu tak zwaną e, folię życia, czyli w tym momencie, czy koc N R C, i on w tym momencie ma w jakiś sposób zapobiegać utracie e, ciepła przez tego poszkodowanego.
Ale nikt nie płacze.
Widzimy już i słyszymy karetkę, która, która do nas podjeżdża. Przyjęła do nas karetka, która, której strażacy i przekażą tego naszego poszkodowanego. Ratownicy w tym momencie się przygotowują do tego, żeby przyjąć tego poszkodowanego.
Raz, dwa, trzy.
W tym momencie strażacy przekazują tego pacjenta ratownikom medycznym, którzy no, udzielą już tutaj wykwalifikowanej pomocy.
Do wozu, panowie. No.
Ciężki.
Nóżki. Koła. Nie no, to
Nie zablokował.
No i
za bardzo skomplikowane urządzenie.
Były usta, usta?
Tylko daleko go nie wywozisz.
A co chciałeś?
Nie wywrócił.
Żona czeka.
Ale czasami różne sytuacje tutaj spotykamy po drodze. Natomiast myślę, że uda nam się w konsekwencji tego poszkodowanego.
Rączkę do góry. I puść rączkę.
No i udało nam się, poszkodowany w tym momencie znalazł już na ręce.
Jeszcze nie. Nogi mu wystają na razie.
Daleko go nie znosi.
A moje się popruły.
I w tym momencie jeden ratownik zajmuje się poszkodowanym z tyłu, w dziale medycznym, natomiast drugi ratownik
Puśćcie go, niech on zawróci, niech jedzie.
Dobra,
Także dziękujemy wszystkim obywatelom miasta w zasadzie